Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek z Horse Haven. I słuchajcie, dziś, jak widzicie, tutaj niewiele się zmieniło od poprzedniego odcinka, dlatego że nie wchodziłam tu w ogóle, nie robiłam nic kompletnie, także od nowa zaczęłam zbierać te dni i tak dalej. No niestety nie było czasu nawet, żeby wejść na moment. Obiecałam, że się postaram, <laughs> ale niestety nie wyszło. Także no, nie będę już obiecywać, tak jak mówiłam, bo to i tak, i tak później po prostu nie wychodzi. Ktoś mi wysłał prezent. Czy da się odebrać? Pewnie nie. O, dało się. Okej, było mniej niż 50 osób. Znaczy ja i tak pousuwałam, i tak, i tak pousuwałam. No, niestety. Ludzików, ludzików. Dobra, możemy pozbierać. Czy ja mogę to ulepszyć? Nie, za 85. Ja nie chcę. <laughs> Nie chcę się pozbywać tych ciężko zarobionych diamentów, niestety. Dobra, to wstawiam jeszcze raz. Wiecie, ja tak ogólnie zwykle robię, <laughs> żeby było mi po prostu łatwiej. Teraz weźmiemy to i na samym końcu trawę. Tak jest. I zawsze tak robię. Ok, tu mamy naszego Arabka, <laughs> tylko że ja nie mam gdzie go tutaj wstawić. No niestety, 500 tutaj kosztuje. Ty nam w sumie nie jesteś potrzebny, ale ciebie chciałabym do 10 poziomu i wtedy ciebie sprzedamy za diamenty. Teraz ja nie pamiętam, to jest to właśnie ty, jakbyś tak doszła do 10 poziomu, to byśmy sobie mogli sprzedać ciebie za diamenty. Bo chciałabym jeszcze raz zrobić właśnie to z Arabem, żeby mieć dwa, jego i ją, aby zbreedować sobie tier 2. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Czy ty dzisiaj będziesz mieć poziom 5? Sprawdźmy. Ile tam jeszcze punktów tobie brakuje? A niewiele. Chociaż za trawę, no właśnie, za trawę za dużo nie... Ojejku, znowu trawę chcesz, znowu trawę chcesz. Dobra, to w międzyczasie... Co to jest za koń? Aha, to jest fiord. <laughs> Co to jest za koń? Tak dawno w to nie grałam, że nawet nie wiem, jakie mam tu konie. Słuchajcie, co się dzieje, co się dzieje? Normalnie szok. <laughs> Normalnie szok. Dobra, tutaj nakarmione. Jeszcze tylko sprawdzę, jakie mamy quest tutaj do zrobienia, bo tu się coś też zrobiło. Proszę bardzo, proszę bardzo. 3 diamenty mamy wydać, tak? Żeby zyskać 10, to się opłaca, bo i tak jesteśmy na plusie. <laughs> Na plusie. Run Mexico 6 razy i Harvest. Okej, no dobra. Granola, ale to wiecie, granola to nie tutaj.
Zaraz, a nie, nie, nie. Zaraz sprawdzę, którego nie mamy tutaj. To mamy 3, tu 22, 16, wiem już, wiem już, wiem. Zrobimy tego żółtego, bo go nie ma, bo tego nie ma. Co tutaj jeszcze? Aha, quizy mieliśmy zrobić. No tak, przecież. No przecież. Which food is unsafe for horse? Czyli jakie jedzonko jest niezdrowe dla konia? In-game purpose mean that horse is mystic. Elite? Kurczę. Tak jest. <laughs> Kurczę, nie mam pojęcia. Norddame. Tak myślałam, że nie zgadnę, nie miałam pojęcia. Okej, dobra, bo my tutaj coś też odblokowaliśmy. Aha, ty chcesz wejść, no to idź. Ale jeszcze tobie trochę brakuje do tego. A nie, bo ty jesteś naszym fryzem. To ja nie mam chyba jakiego konia. Nie, no mam. Ty jesteś naszym fryzem. To tutaj jest nasz ten. Nie, no to jest Duncan. Chwileczkę, bo się pogubiłam troszeczkę. To jest nasz koń, którego musimy doprowadzić do następnego poziomu. Ale ty potrzebujesz. Tutaj 5. I 5 na następne. A mieliśmy tylko 3 diamenty wydać, a nie 5. To w sumie i tak będziemy 5 na plusie. Nie, nie, jeszcze zobaczę tylko, ile będzie się robić, bo to tutaj jest wstawione. Oj, nie, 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 to zdecydowanie za długo. Nawet jak ja tutaj. Nie, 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 dobra, to wiecie co, to zrobimy tak. No trudno, feed i po prostu kupimy. No i teraz mimo wszystko zdobędziemy 5 diaksów, czyli będziemy 5 na plusie, tak jakby, no. No jest, 10. poziom, a to będziemy więcej na plusie. Będziemy więcej, o właśnie, o 10 tak czy siak, no bo ciebie możemy sprzedać. Także papa. Okej, więcej jeszcze na plusie, bo tutaj jeszcze się odblokowało, no i super. No i super. Okej, czyli tu, tu. Trawa, trawa. Ciebie bierzemy, ciebie bierzemy, ciebie karmimy i szybciutko idziemy odebrać naszego Arabka, bo się nie mogę doczekać i będziemy próbować robić go raz jeszcze. Zobaczymy, czy nam się uda. Postanowiłam, że te odcinki będą nie takie długie, nie będę też za każdym razem robiła tych wyścigów, bo myślę, że to nie ma sensu raczej. Po prostu będą takie, jakie będą. I tu ma złote serduszko, jest. Tak, Ros, może być. Rose, Rose. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, nasz Arabku? Jesteś, jesteś jakiś śliczny, jejku.
A mieliśmy... Aha, bo jeszcze tam. No tak, to ja tamtą resztę <laughs> zrobię po prostu poza nagraniem. Chodzi mi o, wiecie, o te questy. O te tutaj na przykład właśnie. O te i o ten. Ojejku, jak nam się tu pojawiało teraz szybko. Dobra, słuchajcie, próbuję jeszcze raz, jeśli się da, fiord i... Czy może zrobimy tak, żeby był Arab tutaj? Aha, ona jest mała jeszcze. 26 tysięcy. Nie da rady, nie da rady. Tutaj znowu jakiś quest. No co jest? Cały czas mi się świeci, że mam questa zrobionego, a nie, nie mam nic. Hello! <laughs> Coś mi się zbagowało. A tak to mogę odebrać, spoko, spoko. Tak wszystko ładnie, pięknie, ale musimy jeszcze lecieć na tą drugą farmę. Tam dziś w ogóle nie byliśmy. I jeszcze chcę Wam właśnie pokazać to, że możemy już zbierać te diamenty. No nie, chciałam tu wejść. Ta jest dalej w ogóle źrebakiem. O matko kochana, no. Ta gra wymaga za dużo uwagi, której ja niestety nie mam. Ale jednak staram się nadgonić to wszystko. Dobra, tutaj mamy ogarnięte. Tutaj, jeśli się włączy reklama, to przepraszam. Tak myślałam. Okej, słuchajcie, niechcący kliknęłam na to, bo chciałam tutaj i niestety nie mogę tego zrobić, bo nie mam tych... Okej, no to tu wszystko jest zrobione. Wszystkie konie są. Tego nie mogę zbudować jeszcze, niestety. Dobra, no to chodźmy teraz, Wam pokażę właśnie to. Czy ja mam tutaj... Nie, nie mogę. <laughs> Żaden koń nie ten. Jakby, no wiecie, o co chodzi. Nie spełnia wymagań. O Jezu, musiałam pomyśleć. <laughs> A, ojej, tak, to jest straszne, żebyście wiedzieli. Normalnie myślenie tutaj dziś przy tej grze to jest dla mnie jakaś masakra. Any breed, no to czyli z 10 punktami energii. No to chyba jednak faktycznie nie mamy takiego konia. Czemu tu mi cały czas wisi, że mam... Denerwuje mnie to. Denerwuje mnie to. Tutaj też nic nie mam do... O, tutaj chyba coś nam niewiele brakuje. Zrobimy 3 i dostaniemy też diaksy. No to chociaż jeden wyścig możemy sobie zrobić. Myślę, że tobą. Okej. Aha, nie mogę tobie dwóch kupić. Jejku, trzeba porozwijać te konie, bo naprawdę...
Miałam tutaj zbierać te monety i niestety znowu nic z tego nie wyszło. Ale fuksem tam przeskoczyłam. Normalnie fuksem. Okej, mamy serducho. Ten koń w ogóle z tą derką tutaj się wpasował w te otoczenie, które jest tam, te takie różowe drzewka. Bodajże to są drzewa wiśniowe. Jeśli mylę się, to mnie poprawcie. Tak mi się wydaje, bo właśnie z tego Japonia słynie, z tych przepięknych właśnie drzewek wiśniowych. Tam są podobno właśnie piękne wiśniowe ogrody. Ciekawe, jak to wygląda, jak to kwitnie, wszystko na pewno jest pięknie. Aj, kurczę, no, tak dobrze szło. Nie będzie 2000, nie, ale 1800 to i tak jest sporo, sporo kaski. Tak naprawdę nawet nie wiem, ile mamy teraz. 16 tysięcy, to jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo. Okej, no to co? Tak naprawdę tutaj wszystko jest zrobione. Jeszcze raz chodźmy tam do tego naszego Arabka, zobaczymy, czy on czegoś nie potrzebuje. No i co? Ja będę go rozwijać też, tak jak ostatnie źrebięta, po prostu poza odcinkiem, żeby jakoś to tam szybciutko nam poszło. I będę też zbierać kasę i być może wstawię właśnie breedowanie tego naszego fiorda z fryzem, żeby jeszcze raz zrobić Araba, żeby tym razem to była przeciwna płeć, bo tak jak mówiłam, chodzi mi o to, że chcę breedować tier 2 i 3 i tak dalej. Mam nadzieję, że trafi mi się licencja na tier 4, ale wiecie, to ranga, to trzeba wszystko powbijać, więc tak szybciutko to nie pójdzie. A ja się będę w sumie z Wami żegnać już teraz, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapeczkach, subskrypcjach i komentarzach. Ja Was bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego, trzymajcie się i cześć!